Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Jana. Ci z tłumu, którzy usłyszeli te słowa, mówili: on naprawdę jest prorokiem. A mówili o Jezusie, ponieważ Jezus w ostatnim wielkim dniu świąt stanął i wołał, mówiąc: jeśli ktoś odczuwa pragnienie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jeśli ktoś we mnie uwierzy, rzeki wody żywej, jak mówi Pismo, popłyną z jego wnętrza. Powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. A wtedy duch nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie dostąpił jeszcze chwały. To jest zapowiedź. To jest obietnica dana tym, którzy uwierzą w Jezusa. No i z tego powodu ludzie, którzy usłyszeli te słowa, mówili: on naprawdę jest prorokiem. Czy tylko prorokiem? A inni utrzymywali: on jest Mesjaszem. Jeszcze inni wyrażali się z powątpiewaniem: ależ czy Mesjasz ma przyjść z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz przyjdzie z potomstwa Dawidowego i z Betlejem? To jest z miejscowości, w której przebywał Dawid? To są ciekawi ludzie, ci, którzy tak mówili, ponieważ oni znają proroctwa. No i dobrze by było, żebyśmy my też znali proroctwa, zapowiedzi, których udzielił Jezus, które są w Biblii, bo wtedy będziemy oczekiwać na wypełnienie tych proroctw, a często my nie wiemy, co tam jest zapowiedziane, co ja otrzymam, jak będę wierzył, jak będę grzeczny, co ja będę miał z tego, że jestem grzeczny. Dzieci, jak wiedzą, dlaczego mają być grzeczne, to są grzeczne. No, jak będziesz grzeczny, to otrzymasz dar Ducha Świętego. A w naszym przypadku ta grzeczność polega na tym, żeby po prostu uwierzyć w Jezusa i żeby tą wiarę było widać, żeby ta wiara nie była martwa, pozbawiona uczynków, bo wiara bez uczynków jest martwa i nic nam nie daje, więc niech nasza wiara będzie żywa. Wtedy otrzymasz Ducha Świętego. I powstał co do niego rozłam w tłumie, czyli dokonała się schizma. My nie lubimy tego słowa. Kościół nie lubi tego słowa. Kościół nie chce trwać w schizmie. Kościół będzie robił wszystko, żeby nie było schizmy. Żeby była jedność, ponieważ wierzymy w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Jeden Kościół, a nie wiele kościołów. Niech będzie między nami jedność. I nawet teraz widzimy dążenie do jedności, niestety w zły sposób.
Bo to zamiast prowadzić do jedności, to zaraz doprowadzi do jeszcze większego rozłamu. No tak jak tutaj, w tym słowie. Jak źle budujesz, to to się rozwali. Jak budujesz na Chrystusie, to to będzie trwałe, bo On będzie to budował. A ty tylko nie przeszkadzaj. No i doszło do schizmy w tłumie z powodu Jezusa. Pan Jezus kiedyś powiedział: nie sądźcie, że przyszedłem przynieść pokój. Przyszedłem przynieść rozłam. I będą podzieleni w jednym domu, czyli w Kościele. Kościół będzie podzielony. Kościół to jest dom. Z powodu Chrystusa. Jedni będą wierzyć w Niego tak, inni będą wierzyć w Niego tak. No i niedobrze jest, kiedy ciało jest podzielone, bo wtedy ciało jest chore. Ale doszło do rozłamu z powodu Chrystusa. Niektórzy z nich siłą chcieli go zatrzymać. Nikt jednak nie wyciągnął ręki przeciw niemu. Co oni chcieli zrobić z Jezusem? Oni chcieli go przymusić do posłuszeństwa. Posłuszeństwo, posłuszeństwo, posłuszeństwo. Często słyszymy to słowo. Musisz być posłuszny. Nie jesteś posłuszny, nie jesteście posłuszni. Więc to wy przyczyniacie się do schizmy, do rozłamu. Ale Jezusa nie da się zatrzymać, nie da się go zmusić do posłuszeństwa. Jezusa nie da się zmusić do posłuszeństwa, a także tych, którzy idą za Nim. Naprawdę. No bo ci, którzy tam byli w świątyni, a zaraz się ujawnią, ci, którzy wysłali tych stróżów, tych strażników, żeby Jezusa pojmać, oni nie szli za Bogiem. Oni szli za swoim wymysłem Boga. Jezus przychodzi mówi i głosi prawdę, a ci się sprzeciwiają temu, co Jezus głosi. A to są przecież arcykapłani, uczeni w piśmie, Żydzi ogólnie mówiąc. To są ludzie, którzy mają studia, doktorowie, profesorowie, ci, którzy zasiadają w Sanhedrynie, w jakiejś komisji episkopatu, może nawet w episkopacie gdzieś tam siedzą i mówią, jak wierzyć, jak nie wierzyć, co jest dobre, co jest złe. Mówią nam. No i wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszów, a ci ich zapytali, czemu go nie przyprowadziliście, czemu go nie zmusiliście do posłuszeństwa. Strażnicy odpowiedzieli, nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał.
Na to faryzeusze zapytali ich, czy i wy daliście się otumanić temu człowiekowi, temu Jezusowi? Czy ktokolwiek ze starszyzny albo z faryzeuszy uwierzył w niego? Tylko ten motłoch, który jest przeklęty, bo nie zna prawa. I to jest takie zdanie, które często jest używane wobec tych, którzy nie mają teologii, nie mają studiów, nie mają jakiejś tam, jakiejś wiedzy. Mają tylko sensus fidei. Co to jest sensus fidei? To jest zmysł wiary, który towarzyszy każdemu ochrzczonemu. Jeśli oczywiście trwa w łasce uświęcającej, a nie żyje w grzechu. Masz wtedy ten sensus fidei, ten zmysł wiary, czyli to czucie wiary, czuję wiarę. Czuję, że to ten gościu źle mówi, albo ta gościuwa źle mówi, że tu coś jest nie teges. I ten motłoch uwierzył w Chrystusa, bo ma sensus fidei. Ci natomiast nie wierzą w Chrystusa, ci, którzy siedzą tam na górze, stracili wiarę, tak jak to nawet Maryja przepowiadała, że Rzym straci wiarę. Są takie proroctwa? Maryja tak objawiała się i tak mówiła? Rzym straci wiarę. I nawet są uznane te objawienia. Nie pamiętam, gdzie one były. W Japonii? Czy w Fatimie? Nie pamiętam, gdzie to było. Się tak bardzo tym nie interesuję, aż tak mocno, więc nie pamiętam wielu rzeczy. Ale ci mają sensus wiary, czyli ten zmysł wiary, sensus fidei, a przeciwieństwem tego zmysłu wiary jest zmysł świata, sensus mundi. Myślimy jak ten świat. Czy arcykapłani uczeni w piśmie nie myśleli po światowemu i dlatego nie byli w stanie przyjąć Chrystusa? No bo szukali siebie. Wszystko, co robili, robili dla swojej chwały. Filakterie wydłużali, frędzle, płaszcze takie długie, lubili te pozdrowienia na rynkach, lubili, jak się dobrze o nich mówiło, nie lubili krytyki, nienawidzili krytyki. Oj, to oni mieli problem z krytyką. Jezus ich krytykował wielokrotnie, że robią coś źle, że robią coś na pokaz, że są aktorami. Długo się modlą, ale tylko i wyłącznie na pokaz. No i oni mówią, że ten motłoch jest przeklęty, bo nie zna prawa. A Jezus mówił, błogosławieni ubodzy w duchu.
A oni mówią, wy jesteście przeklęci. No i potem Jezus mówił, że wyłączą was z synagog, ze wspólnot was wyrzucą. No, ja byłem wyrzucony ze wspólnoty i to nie jeden raz. Z niektórych sam odszedłem. Wy też pewnie byliście wyrzucani, albo jesteście w trakcie wyrzucania, albo niechętnie się na was patrzy, bo jesteście tym motłochem. A ten motłoch, jeśli żyje w łasce uświęcającej, to ma zmysł wiary. W przeciwieństwie do tych, którzy są tam na górze i mają Biblię otwartą, tak jak ja teraz przed oczami, ale nie potrafią czytać tej Biblii. I kazania ich też nie są zbyt namaszczone Duchem Świętym. Bo jakby Jezus jeszcze nie był uwielbiony w ich sercach, dlatego Duch Święty nie został jeszcze dany. Bo Jezus nie został uwielbiony, bo nie wierzą w Jezusa, więc nie mają Ducha Świętego. Kto nie wierzy w Jezusa, nie ma Ducha Świętego. Ktoś może mówić o Jezusie, ale go zmienia. Mówi nieprawdę o Nim. Ma taki człowiek Ducha Świętego? No nie ma. O tym mówi Biblia. Odezwał się do nich Nikodem. Ten, który poprzednio przyszedł do niego, jeden z nich. On w nocy do niego przyszedł, nie? Pamiętacie? Czy nasze prawo skazuje kogoś, jeśli najpierw go nie przesłucha i nie dowie się, co robi? Ale im powiedział. Biskupi wystąpią przeciwko biskupom, kardynałowie przeciwko kardynałom. Widzimy to na własne oczy, nie? Jeden z nich, Nikodem, ważny człowiek, mówi do tych tam na górze, tych faryzeuszów uczonych w piśmie: mylicie się, źle robicie, wy go już potępiliście, wy go nawet nie wysłuchaliście. A oni do niego tak, na to mu odpowiedzieli: czy i ty jesteś z Galilei? Sprawdź i przekonaj się, że nie będzie proroka z Galilei. Zobaczcie, oni mówią, nie będzie proroka z Galilei. Czyli oni wchodzą w działanie Ducha Świętego. Oni mówią, co będzie, a co nie będzie. Oni są mądrzejsi od Boga. Oni wchodzą w rolę Boga. To Bóg decyduje, kto jest prorokiem, kogo namaszcza, a nie oni. Nie masz naszego glejtu, nie masz naszego papierka, to nie pozwalamy ci mówić, tak? W imię nasze, w imię naszej społeczności, naszego kościoła, naszej wspólnoty. Nie będzie proroka z Galilei, tak powiedzieli. I zobaczcie, po tych słowach pojawia się bardzo ważne zdanie, którego wcześniej nie widziałem, teraz to zauważyłem. I rozeszli się każdy do swojego domu.
Tak bardzo chcieli być w jedności, że aż się rozeszli. Każdy do swojego domu. To tak jak małżeństwo pije sobie z dzióbków, mówią kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, a potem się rozchodzą i mieszkają osobno. On tu, ona tam. Dlaczego oni się rozeszli i każdy do swojego domu? W Księdze Sędziów ostatnie dwa zdania, bardzo ważne, w 21 rozdziale, 24-25. Wówczas rozeszli się stamtąd Izraelici, każdy do swego pokolenia i do swego rodu, a stamtąd każdy na swoje dziedzictwo. W owych dniach nie było króla w Izraelu, każdy czynił to, co było słuszne w jego oczach. Jezusa nie przyjęli jako króla, nie uznali go jako Pana i Zbawiciela i zamiast jedności doszło do jeszcze większego rozłamu, do jeszcze większej schizmy. Ale to oni są odpowiedzialni za to. Chcą jedności, ale nie będzie jedności, ponieważ nie ma jedności budowanej na kłamstwie. Za to jest jedność, która jest zbudowana na prawdzie. Rozeszli się każdy do swojego domu. A Jezus poszedł wtedy na Górę Oliwną i tam się modlił. A oni rozeszli się do swoich domów. I to są ostatnie słowa z Księgi Sędziów. Następna księga to jest Księga Rut. I ona rozpoczyna się od takich słów. W czasach, gdy rządzili sędziowie, nastał głód w kraju. Nie było króla, ale byli sędziowie. Nastał głód w kraju, co to znaczy? Czy my nie mamy teraz wielkiego głodu Słowa Bożego? Ludzie tęsknią za Słowem Bożym. Niech ktoś mi wreszcie powie, jak mam żyć. Ludzie mają problemy z depresją, w relacjach. Nie mamy jedności. Jesteśmy głodni jedności. Jesteśmy głodni kogoś, kto przyjdzie i nas zjednoczy i powie: słuchajcie mnie, ja znam prawdę. Tęsknimy za Jezusem. Jezu, przyjdź, Maranata, Panie, przyjdź, bo to, co się dzieje teraz, to nie jest dobro, to jest zło. Jedni się wywyższają i kosztem tych, którzy są na dole, kosztem tego motłochu. Oni mówią, ty nie wiesz, ty nie znasz się, ty nie czytałeś Biblii.
Ty nie znasz tych, jak one się nazywają, tych dokumentów, ale te dokumenty nie są zgodne z Biblią i nie są zgodne z tym, co zostało wcześniej napisane. Familiaris Consortio Amoris Laetitia. Porównajcie sobie te dwa dokumenty. Ja je czytałem, bo musiałem na studiach. Czytałem nie raz. One są ze sobą niezgodne, chociaż wielu mówi, one są zgodne, one są zgodne. No, gdzie są zgodne? W końcu dojdzie do tego, że każdy rozejdzie się do swojego domciu i każdy będzie myślał o sobie. A Kościół będzie jedną wielką ruiną. Co zresztą już jest coraz bardziej. Gdzie jest ta ewangelizacja? Gdzie są te ewangelizacje? Dlaczego nie ma ewangelizacji? Dlaczego ludzie nie wychodzą, ci uwielbiacze, ci, którzy tak bardzo uwielbiają Boga, nie chodzą po domach, nie widać ich. Dlaczego? No bo każdy odchodzi do siebie. Byłem we wspólnotach, które liczyły dużo, dużo ludzi i wielu ludzi poodchodziło. I każdy do swojego domciu. Kiedyś byli zapalonymi ewangelizatorami, a teraz siedzą sobie w domciu, myślą o sobie. Niektórzy nawet poszli w drugą stronę. Porobili sobie tatuaże na rękach i później spotykam ich. Ej, przecież ty byłeś ewangelizatorem, co ci się stało? Aj, tam wiesz, pogubiłem się. No ale to obudź się. Nie, no wiesz, ja już nie umiem też. Ej, gdzie jest Jezus? Przecież byłeś taki gorliwy. Każdy poszedł do swojego domciu. Rozeszli się. No właśnie. Bo króla nie było. Bo Jezus nie jest ich Panem. Kto jest ich Panem? Ich brzuch. To jest kult ciała, sensus mundi. Zmysł świata ich porwał. I każdy poszedł do siebie. Aggeusz też mówi, ej, co wy robicie? Budujecie swoje domy? Obudźcie się. Prorok Aggeusz. Świątynia pańska leży w ruinie, a wy budujecie swoje domy. I dlatego jest wam tak źle. Dlatego zbieracie do dziurawego mieszka. Obudźcie się i zacznijcie budować dom pański. Jezus został w domu pańskim sam. Rozumiecie? Tak często z nami jest, że o Jezusa jesteśmy w stanie się kłócić, hejtować jeden drugiego, a później każdy idzie w swoją stronę i Kościół nie jest budowany. Mam nadzieję, że zostałem zrozumiany. Choć moja mowa czasami jest tak ciężka, że po prostu mówię, nie wiem, ja już to mówiłem, czy jeszcze tego nie mówiłem. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.